Na szczęście od jakiegoś czasu zmienia się także wśród katolików patrzenie na świętość. Bo był taki moment na nieszczęście i on trwał nawet sporo dekad, gdzie nawet wierzący ludzie, ochrzczeni w Pana Jezusa, w imię Pana Jezusa, w imię Trójcy Świętej, że nawet ludzie, którzy są wyznawcami Pana Jezusa, o świętości mówili tak, jakby jej w ogóle nie rozumieli. Bywało, że ktoś nawet w takim pospolitym języku mówił, no przecież ja święty nie jestem. Ja czasami nie wiem, co chce wyrazić dana osoba, która takiego pojęcia używa. Podejrzewam, że ona nie rozumie definicji świętości. Wolałbym tak to interpretować, czyli dość pozytywnie. No bo w skrócie powiem, chociaż definicji świętości jest co najmniej kilka, że świętość to jest przede wszystkim taka postawa, że ja znam własną nędzę, że ja rozumiem własne ograniczenia, a to wszystko powoduje, że jestem grzesznikiem. I na szczęście Bóg mi chce przebaczyć, więc ja chcę Go naśladować. I to jest świętość, to jest poczucie własnej nicości, ale jednocześnie poczucie, że będę wielki dzięki świętości Pana Boga. Ostatecznie tylko On jest święty, a my wszyscy możemy być święci ze względu na Niego. To znaczy człowiek im dłużej żyje, jeżeli staje się coraz bardziej świętszy, to coraz bardziej rozumie siebie, własne ubytki, słabości. Jak ludzie nad sobą pracują, nad własnym życiem wewnętrznym, to potrafią siebie przez lata procesu świętości siebie na tyle poznać, że później wyrażają wdzięczność wobec Pana Boga i innych, którzy ze mną wytrzymali. Boże, dzięki. Dzięki za to, że ciągle dajesz mi szansę i dziękuję także tym ludziom, którzy ze mną przez te lata wytrzymują. Ja teraz z perspektywy na przykład piętnastu lat widzę, jaki byłem ułomny te kilkanaście lat temu. Ja się zmieniłem. Na szczęście. I to jest droga świętości. Nie tylko dzięki własnym wysiłkom, tylko dzięki współpracy z Duchem Świętym. Czyli to jest mniej więcej świętość. Ale tak czy owak jeszcze pozostaje nam trochę roboty, żebyśmy o świętości myśleli tak, jakby Duch Święty tego chciał. I dlatego posłużę się pewnymi kilkoma przykładami, żeby jeszcze to nasze spojrzenie na świętość oczyścić w myśl Ewangelii Słowa Bożego. Wszyscy na pewno kojarzymy świętego Franciszka z Asyżu. To jest dość popularny patron, można powiedzieć nawet w języku takim popularno-naukowym, że on cieszy się w mass mediach no, olbrzymią czcią i szacunkiem. Ja przypomnę, że Franciszek pochodził z bardzo bogatego domu.
I gdy rozpoczynał swoje życie zakonne, postanowił majątek rozdać ubogim i dlatego o nim mówimy biedaczyna z Asyżu. No i bardzo dobrze. On miał swoją drogę świętości, ale o wiele mniej znanym świętym jest człowiek, który żył mniej więcej w tym samym czasie co Franciszek z Asyżu i nawet w tym samym fyrtlu globu ziemskiego, czyli w dzisiejszej Italii, a miał na imię, no jest świętym, bo jest kanonizowanym przez papieża, miał na imię HOMObonus, co w języku polskim oznacza dobry człowiek. I nie wiem, czy siostry i bracia o nim słyszeliście. Urodził się w Kremonie, czyli dzisiejsze Włochy, i też jak Franciszek pochodził z bardzo bogatego domu, ale jego droga świętości wyglądała zupełnie inaczej. On swojego majątku nie rozdał ubogim, tylko ten majątek rozwijał i stał się na ówczesne czasy miliarderem. W Stanach Zjednoczonych wielu biznesmenów ma ikonę czy portret właśnie świętego Homo Bonusa jako dla siebie właściwą drogę świętości. No ale no, proszę zobaczyć, Franciszek cieszy się popularnością, a, a Homo Bonusie prawie nikt nie słyszał. A i jeden i drugi naśladował Pana Jezusa, ale jeden robił to w zupełnie inny sposób niż ten drugi. I gdybyśmy chcieli przez popularność Franciszka dzisiaj mówić o świętości, to byśmy tę definicję nieco wykrzywili naszym niedoskonałym spojrzeniem, czasami wmawiając na homiliach czy kazaniach, żebyśmy uważali na pieniądze, żebyśmy brali przykład z Franciszka. A czemu nie z Homo Bonusa? Ostatecznie nie, nie możemy naśladować świętych, tylko Pana Jezusa. A że jesteśmy różni, to ta świętość będzie się inaczej realizowała. No jeszcze dopowiem, że HOMObonus był tak wierzącym człowiekiem, że jako biznesmen swoich czasów, mimo wszystko rozpoczynał dzień od mszy świętej. Dzień w dzień był na mszy świętej. A Pan Bóg tak to polubił w, ży- w życiu Homo Bonusa, że postanowił zabrać właśnie tego wielkiego człowieka, menadżera, biznesmena w czasie mszy świętej. Kiedy rozpoczęło się chwała na wysokości Bogu, HOMObonus odszedł do Pana Boga i mniej więcej dwa lata po jego śmierci został kanonizowany. Więc są różne drogi świętości. Jestem mały, jestem wysoki, jak to jedna z piosenek mówi, gruby, chudy, blondyn, bez włosów albo brunet, nieważne. Ale jeszcze jedną rzecz też dorzucę a propos pieniędzy i naszego takiego czasami krzywego spojrzenia na finanse.
Kojarzymy świętą Tereskę z Lisieux. Tak zwana mała Tereska, chociaż była wielka duchem. Miała rodziców o imieniu Zelia i Ludwik i kilkoro rodzeństwa. Kilka lat temu rodzice Tereski zostali kanonizowani. I w ich życiorysie czytamy, że mieli smykałkę do biznesu. Święty Ludwik prowadził zakład jubilerski, a święta małżonka, mama Tereski, stworzyła firmę koronkarską. I ona tak się rozwinęła, że w pewnym momencie Ludwik zamknął swój sklep jubilerski i zatrudnił się u swojej żony. Ich droga do świętości. Jedną rzecz muszę szybko dorzucić, bo to nie wybrzmiało w czasie akurat tej nagrywanej homilii. Święty HOMObonus oczywiście pomagał biednym jak Franciszek z Asyżu, robiąc to oczywiście za własne, a nie cudze pieniądze. Finansował pomoc lekarską dla biednych, dla potrzebujących, karmił ich, zajmował się organizowaniem grzebania ubogich. Z uczynków miłosierdzia co do ciała uczynił istotę swojego życia. Był nawet przez innych ówczesnych biznesmenów uważany za pomyleńca, wariata. Nawet żona nie podzielała jego sposobu życia. Ale ten święty, jak mówi zresztą ksiądz Jacek Gniadek, do którego tekstu odsyłam, link jakby co pod spodem, jak żaden inny rozumie ludzi biznesu. Sam obracał dużymi sumami pieniędzy, ale dobra materialne nie przysłoniły mu Pana Boga i swoją dobroczynnością zaskarbił sobie uznanie zarówno u ludzi, jak i u Boga. No bo świętość przychodzi do nas w przeróżny sposób. Przypomnę tak na koniec, że do Eliasza Pan Bóg przyszedł w cichym, lekkim powiewie, a do Mojżesza na tej samej górze przyszedł w burzy, pośród piorunów, błysków. Niech Pan Bóg was błogosławi na waszej drodze świętości.